Moja Oleśnica kropka p l.
Kto jest za tym, aby zmieniony statut, który na pewno pomoże wszystkim członkom zarządu...
Dyskusji nie ma żadnej? Dyskusja. No panowie, co wy tu robicie? No? To jest parodia, nie teatr.
Regulamin nie przewiduje tego punktu. Trzymaj, trzymajmy się regulaminu.
Co wy robicie? Prywatną firmę z członkowskim klubu robicie? Prywatną firmę robicie, jeszcze Akademia.
Proszę nie przeszkadzać w prowadzeniu obrad.
Ja przystępowałem, proszę Państwa, ja wchodziłem jako członek klubu Pogoni Oleśnica, a w tej chwili to się robi Akademia Piłkarska i robi się jedna firma rodzinna.
Ale chwileczkę.
Panowie, walne sprawozdawcze raz na pięć lat. Co wy chcecie ukryć przed członkami klubu? Raz na pięć lat
Mogę głos zabrać?
Proszę bardzo.
sprawozdawcze, bo chyba wam coś się pomieszało.
Szanowni panowie, ja słuchałem uważnie odczytania prezesa.
Proszę pilnować normalnie
Przepraszam,
Zebranie
kolejności.
przepraszam bardzo.
sprawozdawcze.
Nie widziałem pana.
Zebranie sprawozdawcze będzie raz do roku, natomiast wyborcze będzie raz na pięć lat.
Sprawozdawcze.
Zebranie sprawozdawcze co roku bez zmian. Zebranie sprawozdawczo-wyborcze raz na pięć lat. Gdyż w roku, w którym będzie wyborcze, nie ma sensu robić osobno sprawozdawczego, dlatego ono się nazywa sprawozdawczo-wyborcze.
A proszę o...
Natomiast zebranie sprawozdawcze jest w dalszym ciągu co roku organizowane.
Panowie, z szacunkiem, my tu jest kilku członków, którzy są ponad czterdzieści lat w Pogoni, to Rysiu, ja, ale takiego kabaretu, z szacunkiem dla kabaretu jeszcze nie było. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Panie prezesie, zgodnie z artykułem
Proszę bardzo.
Panie prezesie, panie przewodniczący, pozwolicie, że ja coś tu powiem na jeden temat.
trzydziestym czwartym. Przepraszam.
Pan, aha, tu był pan.
Panie prezesie, zgodnie z artykułem trzydziestym czwartym punktem drugim naszego statutu składanie sprawozdania walnego powinna złożyć komisja rewizyjna raz na rok. Prosimy o odczytanie tej, tego sprawozdania z tej komisji rewizyjnej, bo na tej podstawie może być zarządzone zgromadzenie yy, nasze walne.
Ale dzisiaj nie jest sprawozdawcze.
Raz w roku, tak?
Sprawozdawcze.
Dobrze, raz w roku.
Sprawozdawcze. Dzisiaj jest nadzwyczajne.
Sprawozdawcze jest dzisiaj. Proszę pana.
Proszę, kto jest za tym, aby nowy statut przybrał y, moc prawną?
Ale
Kto jest za?
Nie,
Proszę o
zadałem panu
nie, nie,
podniesienie ręki do góry.
pytanie, panie, panie prezesie, zadałem panu pytanie.
chwileczkę, ja mam jeszcze, proszę pana, momencik,
Proszę.
Czy komisja rewizyjna była?
momencik, niech pan pozwoli po prostu wypowiedzieć. Przepraszam bardzo, proszę państwa, to co odczytał w tej chwili pan prezes i pan przewodniczący zebrania jest nie do przyjęcia. Dlatego, że mówi w ten sposób. Zmieniono. Nie proponujemy zmianę, tylko zmieniono.
Zmieniono.
Fakt
Tak jest.
Proponujemy.
dokonany już jest. Fakt dokonany, prze, przepraszam, ale przepraszam bardzo, niech ja się wypowiem.
Proponujemy, bo będziemy nad tym głosowali, tak?
Ale bez dyskusji w takim razie głosowali.
Proszę pana, dyskusja nad porządkiem, po, kolejnymi paragrafami, jeśli pan mówi, że uruchamiamy normalnie sprzedaż i tak dalej, jeśli mamy w zapisie w statucie, normalnie prowadzimy działalność gospodarczą, to jest jednoznaczne.
Głosowanie uchwałę. Uchwała chodzi o to, że zmieniona, nie uchwała
Co my będziemy robić, to jest w działalności gospodarczej, a nie tutaj, żeby pan mówił taką rzecz. Ja jeszcze chciałbym wnieść do statutu taką propozycję. I tutaj prosiłbym, żeby to przegłosować. Wybory prezesa następują w wyborach bezpośrednich.
Oczywiście.
A nie wybiera zarząd. To trzeba iść demokratycznie, ale niech pan pozwoli, że ja powiem, panie, panie prezesie.
Przypominam, że dzisiaj jest nadzwyczajne walne zebranie.
Panie Rysiu, może pan wniosek?
Należałoby normalnie w ten sposób zrobić zmiana czteroletniej kadencji na pięcioletniej, to jest nie do przyjęcia. Co my robimy normalnie? To jest nie w porządku. Poza tym wprowadzenie normalnie panów członków zarządu Akademii Piłkarskiej, dla mnie to jest sabotaż.
Akademii?
Dziękuję bardzo.
Oczywiście. Nie pierwszy rok już ten sabotaż trwa.
Dziękuję bardzo.
Większość miała inne zdanie niż panowie, także kto jest za tym, aby ten statut?
Proszę pana.
Proszę o podniesienie ręki do góry.
Potajemne zebranie zrobione.
Kto jest za tym, aby przed, przed, przeczytane przed chwilą zmiany weszły w życie? Kto jest za? Proszę o podniesienie ręki do góry.
Ja bym stawiał wniosek, że mój pro...
Proszę o po- podliczenie głosów.
dwadzieścia cztery, wynik. Wynik ustalony. dwadzieścia cztery? Pasuje.
Członka po trzech miesiącach wywalają, nie wiem czemu. No. Sześć miesięcy jak nie płaci, to wywalają.
Kto jest przeciw?
Kto jest przeciw?
Dziękujemy za takie spotkanie. Ja składam, oficjalnie składam mandat. Ja wstępowałem tak do klubu Pogoń, a nie do Akademii Piłkarskiej.
Przede wszystkim, panie przewodniczący, zwoływane zebranie.
I Rataj. To się robią Rataje, nie Pogoń. Oficjalnie rezygnuję z członkostwa.
Porządek zebrania ma być przedstawiony, regulamin.
Farsa, co wy tu robicie?
Proszę mi powiedzieć, zaczęliście od dupy strony.
To jest farsa.
Kto się wstrzymał od głosowania?
To jest farsa. Rataje zawładną całą Pogonią. To taki był plan i tak, i tak jest realizowany.
Już kiedyś był prezes tamtą. Nazywał się Rogało.
Ile osób było za?
Moja Oleśnica kropka p l.